Cześć! Boisz się mówić? Czujesz tę mityczną barierę językową? Czujesz, że od wielu lat się uczysz angielskiego, a jak przychodzi co do czego, to język staje kołkiem w gardle? No, to dam Ci dzisiaj kilka wskazówek, które pomogą Ci z tym wszystkim walczyć. Witam bardzo serdecznie na kanale. Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, zdradzę tylko tak na szybko, szybciuteńko, że ruszyły już zapisy na tegoroczny wakacyjny kurs językowy. Kurs grupowy na żywo online. Dokładny plan, terminy spotkań i w ogóle wszystkie szczegóły, a przede wszystkim możliwość zapisów znajdziecie na www.rockyourenglish.pl. Polecam. Mam w planie na tym kursie się świetnie bawić, więc zapraszam serdecznie. A teraz przechodzimy już do meritum, czyli do bariery językowej. Dlaczego boimy się mówić? Dlaczego na testach, sprawdzianach czy innych ważnych egzaminach poszło nam powiedzmy jako tako, a jak przychodzi co do czego i trzeba z kimś porozmawiać ot tak w normalnej, codziennej rozmowie, to nagle jakoś nic nie umiemy. Wszystko zapomnieliśmy. I w ogóle ogarnia nas jakiś zupełnie nieracjonalny strach. Irracjonalny. Strach, bo bardzo często nikt nas nie uczył mówić. Uczono nas, jak opanować kolejną partię materiału, kolejny zestaw słownictwa i przede wszystkim zdać egzamin na jakieś tam wymarzone procenty, tudzież oceny. A tymczasem to mowa daje nam największą frajdę. Jak zacząć mówić, jak zacząć nie bać się mówić? Pierwsza rada może was trochę zdenerwować, bo przede wszystkim mówcie. Jak nie bać się mówić? Po pierwsze mówić. Byś dał radę teraz? Nie, ale serio. Mówcie. I w dodatku mówcie do kogoś. Samo odgrywanie jakiejś scenki, odgrywanie jakiejś roli, ale w głowie, bez wymawiania jej, nie na wiele wam się zda. Jeżeli chcecie wejść do hotelu i zamówić hotel i najpierw w drodze do tego hotelu idealnie w głowie sobie wszystko powiecie, ale nie przećwiczycie tego wymawiając rzeczywiście te słowa, mówiąc, to później faktycznie możecie się zwyczajnie spalić. Nie dacie rady z takiego bądź innego powodu. Ze strachu, ze wstydu, jak zwał, tak zwał. Uczcie się mówić, mówiąc. Ja wiem, że to absurdalnie brzmi, ale doskonale wiem od chociażby o różnych sytuacjach na lekcjach, gdzie nauczyciel kazał uczniom zapisać dialog, żeby ćwiczyć dialog. Wiecie, dużo ważniejsze było, jak ten dialog będzie zapisany, niż jak on będzie powiedziany. Nie tędy droga. Mówcie. Uwaga. Do kogoś. No dobra, ale do kogo, jak ja nie mam do kogo? Masz. Mówcie do przyjaciół, do znajomych. Możecie się z nimi umówić, że będziecie teraz mówić po angielsku, albo nie wiem, będziecie rozmawiać pół godziny dziennie po angielsku, albo po prostu co jakiś czas trochę po angielsku, a możecie się nawet umówić, że po prostu wy będziecie do nich mówić po angielsku i niech was akceptują. Co? Nie macie takich znajomych, co by to akceptowali? Luz. Mówcie do swoich zwierząt. Pogadajcie z psem, kotem, rybką. Ale miejcie tego rozmówcę. Ja wiem znowu, że to brzmi absurdalnie, ale uwierzcie mi, to działa. Jak macie rozmówcę, to inaczej się mówi. Niech tym rozmówcą będzie rybka. No i dobra. Nawet jeżeli będziecie mówić do jakiejś totalnie zmyślonej osoby, do tak zwanych ifów, imaginary friends, zmyśleni przyjaciele, to też lepiej niż mówić to sobie tylko w głowie. Wymyślcie sobie, że obok was ktoś siedzi. W dodatku wtedy możecie stworzyć konkretny profil, nadać tej osobie konkretną płeć, wiek, Zainteresowania. Przynajmniej sobie z kimś inteligentnym porozmawiacie. No i jeżeli nie próbowaliście jeszcze rozmawiać z czatem GPT, to powiem wam, że warto. Najważniejsze to mówić. Mówić do kogoś. W ten sposób ćwiczycie tę konkretną umiejętność. Mówienie. Nie myślenie po angielsku. To też jest ważne, ale to oddzielna sprawa. Ćwiczcie mówienie mówiąc. Ale to oczywiście nie koniec. Nie bójcie się błędów. Nie przejmujcie się tym, że mówicie prostym angielskim, że będziecie popełniać błędy, że ktoś was zaraz poprawi i nie daj Boże oceni. Nie. Życie to nie jest lekcja, życie to nie jest szkoła. Jeżeli ktoś wam powiedział, że szkoła przygotowuje was do prawdziwego życia, to kłamał. A przynajmniej w zbyt wielu sytuacjach okazuje się to kłamstwem. Nie bójcie się, że popełnicie jakiś błąd. Kiedy małe dziecko uczy się mówić w swoim własnym, pierwszym przecież języku, to nie boi się błędów. Jak dziecko powie poszłem zamiast poszedłem i my go poprawimy, to to dziecko nie zamyka się w sobie. Nie będę już nigdy mówił. Tylko poprawia to poszłem na poszedłem i życie toczy się dalej. A w razie czego mówcie po prostu najprostszym możliwym angielskim. Mam na ten temat zresztą bardzo fajny film. Bardzo fajny według mnie oczywiście. Ale tak czy siak polecam. Link w opisie. Śpiewajcie na głos. Przecież na pewno słuchacie muzyki w języku, którego się uczycie. Zakładając, że uczycie się angielskiego, to z całą pewnością słuchacie muzyki w tym języku. Śpiewajcie na głos. Powtarzajcie to, co słyszycie. Dobrze by było, jakbyście sobie sprawdzili gdzieś tam w internecie ten dokładny tekst, żeby coś specjalnie za bardzo, aż za dużo nie zmyślać. Ale luz, nawet jeżeli coś zmyślicie, to też nic się nie stanie. Śpiewajcie, powtarzajcie. Przecież na tym polega w ogóle nauka języka, że o nauce mówienia nie wspomnę, na powtarzaniu. Uczycie się w ten sposób rytmu języka, melodii języka, że o wymowie czy o całych konstrukcjach i wyrażeniach nie wspomnę. A dodatkowo w tej konkretnej sytuacji pozbywacie się bariery. Nawet jak nie umiecie śpiewać, czego jestem dobitnym przykładem. Z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam moich sąsiadów. Grajcie w gry, serio. Oczywiście chodzi mi o te gry online, gdzie musicie rozmawiać z innymi uczestnikami, jeśli chcecie wygrać. Ja naprawdę znam bardzo dużo osób, które twierdzą, że języka angielskiego to właściwie nauczyły się grając. I nie mam żadnych podstaw, żeby tym osobom nie wierzyć. A z całą pewnością nie ma u nich żadnej bariery, bo chyba nic tak nie uczy mówić, czy nic nie pomaga tak pozbyć się bariery językowej, jak potrzeba zjechania drużyny przeciwnika z góry na dół. Najlepiej jakimiś fajnymi wulgaryzmami. No co, czasem jest potrzeba. Było już o śpiewaniu, ale czytanie też ma sens. Czytanie na głos uruchamia zupełnie inne mechanizmy w naszej głowie. Pozwala nam usłyszeć samych siebie i pozwala nam usłyszeć siebie skutecznych, jak mówimy całkiem ładnie. Pal licho, że my to wszystko czytamy, ale nasz mózg przyjmuje do wiadomości, że hej, w sumie to całkiem nieźle brzmi. To może jak później będzie okazja porozmawiać z kimś w klubie, to też się sprawdzę. Masz hobby? Zainteresujcie się swoim hobby, swoimi zainteresowaniami, swoimi pasjami w obcym języku. I zupełnie nieważne, czym się interesujecie. Jestem w 100% pewny, że różnego rodzaju materiałów, podcastów czy kanałów na YouTubie w tym temacie znajdziecie dużo, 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 dużo więcej w języku obcym, od na przykład takim angielskim, niż w języku polskim. Spróbujcie. Być może jeszcze się czegoś nowego dowiecie, a poza tym zyskacie pewność siebie, bo oto doświadczycie czegoś, na czym się już znacie, w języku obcym.
I może będzie okazja zaraz o tym porozmawiać. Przy okazji rozmawiać o czymś, o czym już sporo wiecie. Tylko w języku obcym, wiem, powtarzam się, ale to celowe. No i przede wszystkim na koniec podróżujcie. I to niekoniecznie do krajów anglojęzycznych. Na dobrą sprawę wystarczą Niemcy, Czechy, Słowacja czy Litwa. Ważne, żebyście nie mogli porozumiewać się w swoim języku, tylko na przykład w angielskim. Żebyście byli do tego zmuszeni. W sensie wracamy do punktu pierwszego. I tak w kółeczko. Po pierwsze mówcie, ale mówcie do kogoś. Nieważne do kogo, nieważne nawet czy to będzie ktoś prawdziwy, mówcie do kogoś. Po drugie, kiedy już będziecie mówić, nie bójcie się błędów. Naprawdę życie to nie szkoła, nikt was nie będzie oceniał. Po trzecie, śpiewajcie na głos. To jest idealny sposób na naukę mówienia. Powtarzacie to, co słyszycie, a przy okazji pozbywacie się bariery. Po czwarte, grajcie w gry. Takie online, gdzie rozmawiacie po angielsku. I besztajcie, wyzywajcie swoich przeciwników po angielsku, w celach czysto edukacyjnych. Po piąte, czytajcie na głos. Być może uda wam się oszukać swój mózg, że to wy tak doskonale brzmicie. A może wcale nie trzeba go będzie oszukiwać. Po szóste, doświadczajcie swoich zainteresowań w obcych językach. Kanały na YouTubie, podcasty, przeróżnego rodzaju materiały, na pewno jest tego dużo więcej. I po siódme, podróżujcie, bo dzięki temu będziecie zmuszeni do tego, żeby mówić. O, jeżeli to wszystko, co dzisiaj powiedziałem, wydaje ci się proste, banalne, wydaje ci się takim gadaniem dla samego gadania, to dlaczego tego jeszcze nie robisz? I na dzisiaj to właściwie tyle. Nie bójcie się mówić. Życie to nie szkoła. Dziękuję bardzo serdecznie. Rock your English. Aha, tu pode mną i tam nade mną znajdziecie linki do innych moich social mediów. Tam na górze jest adres strony www.rockyourenglish.pl, gdzie znajdziecie więcej szczegółów na temat moich kursów grupowych na żywo online. Szczególnie, że tak jak powiedziałem na początku tego odcinka, właśnie ruszyły zapisy na tegoroczny wakacyjny kurs grupowy. To będzie naprawdę bardzo fajny kurs. Tam w każdym razie więcej szczegółów. Tu obok albo już są, albo za chwilę będą inne moje filmy. Bardzo serdecznie polecam. A jeżeli z jakiegoś powodu jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a nie chcielibyście ominąć kolejnych odcinków, czy to takich jak dzisiaj, czy to o gramatyce, czy o słownictwie, to bardzo serdecznie zapraszam o tu, o tu, tu, tu. I jeszcze raz, nie bójcie się mówić i mówcie, co wam szkodzi. See ya!